Was, kochani, dzisiaj z wody, ale nie mam woderów, więc takie rozwiązanie. Jest cieplutko mega, ale czarne chmury są. Łowimy na ja na cykatkę, tata na obrotówkę i zobaczymy, co fajnego wpadnie. Mamy pierwszego przystojniaka, nie nasz cel dzisiejszy, ale też fajnie leci. Dobra, żywiutki. Idziemy w inną miejscówę, bo tutaj za dużo zielska. Popróbujemy z opadu. Jak na razie tylko ten szczupak i nic więcej. Cienko jest, cienko u nas z rybami. Do nas nie rozpieszcza, zobaczcie jak leje. Ach, ani pogody, ani ryb, jeden szczupak. Jeszcze ostatnia miejscowa do objechania, jak nie, no to poddaję się dzisiaj. Ale leje, moi drodzy. Najgłębszą wodą musimy teraz przejść. O Jezu! Żeby kamerzysta mi się nie wywalił. Dobra, chowaj telefon, bo zmoknie. Dobra, chowaj telefon, dawaj, chodź. Niestety, kochani, jestem na kolejnej miejscówce, ale pogoda nie pozwoli połapać. Zaraz będzie pewnie burza albo jakiś deszcz, więc szybko się zwijam, żegnam się z wami. Dzięki za oglądanie i oczywiście zostawcie obserwację.